Mitsubishi J dwa M trzy Raiden Jack. Hasegawa, skala jeden do siedemdziesięciu dwóch. Był to japoński myśliwiec przechwytujący wprowadzony do służby w drugiej połowie wojny. Potężny jak na standardy japońskie. Silnie uzbrojony i szybki. Za to mniej zwrotny od Zer czy Hayabuzy. Dla modelarzy w średnim wieku może się dobrze kojarzyć. W czasach P R L-owskiej posuchy mały modelarz wydał go w marcowym numerze w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym. Zapewne wielu z nas miało też przygodę z modelarstwem kartonowym i w czasach, gdy królowały Jaki czy Iły, małego Jacka sklejaliśmy z fascynacją. Ale przejdźmy do modelu z dalekiej Japonii. Hasegawa wydała J dwa M trzy pod numerem katalogowym zero dwa pięćset pięć w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym, a więc prawie pół wieku temu. Jest on co jakiś czas wznawiany. Można go obecnie kupić za niecałe czterdzieści złotych. W skład zestawu wchodzą dwie wypraski z szarego plastiku, na których zgrupowano dwadzieścia dziewięć części oraz jednej z tworzywa przezroczystego z osłoną kabiny, no niestety niedzieloną, i pancernym zagłówkiem. Oszklenie wydaje się być cienkie i delikatne. Nie widać soczewkowania, co jest dużym plusem. Oczywiście mamy też w pudełku spory arkusz kalkomanii i typową dla tego producenta instrukcję. Już na pierwszy rzut oka widać, że choć model miał swoją premierę prawie pół wieku temu, to nie znajdziemy na wypraskach nadlewek czy śladów po uszkodzeniu form. Widać tu dbałość Japończyków z Hasegawy o swoje produkty.
Choć w czasach, kiedy Raiden miał swoją premierę, królowały wypukłe linie podziału blach. Japońska miniaturka ma delikatne i wgłębne linie. Nie odbiegają one zbytnio od wielu współczesnych modelarskich wyrobów. Wnętrze kabiny pilota może nie ma dużo szczegółów, ale to, co mamy w zestawie, pozwala na prawidłową jej zbudowanie. Mamy podłogę, tylną wręgę kadłuba, siedzisko pilota, no i wajchę. Tablica przyrządów jest bez zaznaczonych zegarów. Producent po prostu dorzuca cyferblat w kalkomanii. Manierą tamtych lat było dokładanie pacynki kierowcy. I takoważ także jest na ramce. Ciekawostką są dwa śmigła dedykowane do poszczególnych malowań zaproponowanych przez producenta. Choć Jack napędzany był silnikiem gwiazdowym, nie uświadczymy go w zestawie. Jest tylko osłona z zaznaczonym wentylatorem czy czymś w podobie. Na to koleje, nakłada się kolejny wiatraczek i śmigło z kołpakiem. No więc i tak nic nie byłoby widać przez ten cały zestaw. Oczywiście jeszcze zbolec pozwalający na wykonanie śmigiełka w wersji rotacyjnej. No, Hasegawa to pierwsza liga modelarskich producentów i widzą, co jest ważne w składaniu zabawek politechnicznych. Na koniec przeglądu ramek mamy podwozie. Niestety, jak to u Hasegawy, z nieco przypłytkimi wnękami oraz dodatkowy zbiornik paliwa podwieszany pod kadłubem. Ogólnie model prezentuje się bardzo fajnie. Brak nadlewek, delikatne linie i nieco detali. Jeszcze go nie sklejałem, ale z relacji znajomych wiem, że nie ma z nim większych problemów przy budowie. Całkiem sporej wielkości kalkomania pozwala na zbudowanie modelu w dwóch malowaniach. Z trzysta pięćdziesiątego drugiego Kokutai z bazy Aoki Omura oraz z trzysta drugiego Kokutai z bazy Atsugi. Oba malowania dotyczą roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego.
Instrukcja jest standardowa dla Hasegawa. Dziewięć rysunków montażowych prowadzących nas za rękę poprzez proces budowy. Do tego dwa wspomniane schematy malowania, każdy z czterema rysunkami. <laughs> Nic dodać, nic ująć. Co jest wielkim pozytywem małego Raidena z Hasegawy. Za niecałe czterdzieści złotych możemy sobie sprawić bardzo fajny model bojowego myśliwca o całkiem sporych gabarytach. Model w sam raz na rozpoczęcie przygody z modelarstwem lub do powrotu do hobby. I nawet zaproponowane malowania nie nie wymagają wielkiego nakładu finansowego. Aby zbudować ten model, wystarczy zakup raptem kilku farb. Jeśli Ci się podobał mój materiał, poproszę o subskrypcję. Zmotywuje mnie ona do kolejnych działań.